Alo, alo, witam wszystkich zgromadzonych. Może na samym starcie wypierdolę to koło. Zebraliśmy się tutaj tylko po to, aby utworzyć na zaście te kuferki, te zjebane kuferki, z których ciekawe co wypadnie. Około czternastu tysięcy S E zostało wydanych. To są niecałe, to jest niecałe dwieście złotych. No, niecałe dwieście złotych. Aha, chciałbym jeszcze zaznaczyć, że gracz ten tutaj nieładnie pisał do mnie. Psst. E, proponował mi jakieś, kurwa, nie wiem, interesy lewe, a ja wiadomo, że uczciwy gracz i Wegeta nie Conan. Dobra, mamy tak, osiem heroicznych, osiem legendarnych <laughs> i <laughs> jeden unikatowy, dobra. Wiem, że na odwrót powiedziałem, ale chuj. Zacznijmy może od najsłabszego. Co my tutaj mamy? Łuski. Wyzwanie, wyzwanie. To wyzwanie chyba najlepsze. Tutaj widzę, że już jakaś loteria była robiona. czterdzieści legendarnych błogosławieństw z popierdolonym płomiennym oczyszczeniem. Nie wiem, czy wiecie, ale te płomienne oczyszczenie jest pierdolnięty, pierdolnięty bonus. Konsumpcyjne. Co to kurwa jest? I legendarne bogo. Wyzwanie. Dobra, może heroiczne. Wyzwanie. Heroiczne. O. Dobra, szybka loteria. Gdy, gdybym ja miał wydać tyle pieniędzy na to, byłbym poirytowany. Jak na razie. O, ucieczka, spoko. Ale to Pandora, nie Berus, przypominam. Dobra, kurwa, otwieramy szybciej te kuferki, nie ma czasu. Nie będziemy tutaj widzów przynudzać. Lubicie w ogóle oglądać loterię? Tak, ludzie lubią oglądać, jak ludzie przepierdalają siano. To akurat fakt. Czy byłbym zadowolony, gdybym wydał na tą loterię dwieście złotych? Niecałe dwieście złotych. No nie wiem. Coś tutaj się zwróciło. Ale no niestety ja mam tutaj tylko zastaj i nie mogę. siedemset pięćdziesiąt? Aha, raz daje pięćset, raz siedemset pięćdziesiąt, okej. Co my tutaj mamy? Ogólnie to lipa, nie? Trochę S E się zwróciło. Dajcie znać w komentarzu, czy bylibyście zadowoleni z loterii, z wydanych, z wydanego siana. Ile tych legendarnych błogosławieństw spadło? Dwa legendarne błogosławieństwa.
Kurwa, na samym starcie miałem was poprosić o subskrypcję, bo nie wiem, czy zauważyliście, na kanale mamy już... No jesteśmy w chuj blisko, nie? Mamy osiem tysięcy, znaczy dziewięć tysięcy dziewięć, osiemset dwieście. Kurwa, co ja mówię? Jedna lufa więcej. dziewięć tysięcy osiemset dwadzieścia, brakuje tylko sto osiemdziesiąt subskrypcji. Fajnie było, gdybyście zostawili tego suba. Już naprawdę, no kurwa, ostatnia prosta niemalże. Ostatnia seta. Tak naprawdę to ostatnie, niecałe dwieście mililitrów do wyjebania zostało. Damy radę. Subskrybujcie i ciśnijcie mnie w komentarzach, żebym nagrywał więcej odcinków. To poskutkuje. Musicie mnie kurwa cisnąć. Dobra, to by było na tyle. Siema.